Wprowadziła świąteczny klimat w naszych domach, a teraz może poprawić klimat w naszym mieście. W Bytomiu po raz kolejny ruszyła akcja „Daj choince nowe życie”.
Pomysł się wziął z tego, że nie miałem co zrobić z własną choinką i szkoda było mi ją wyrzucać na śmietnik. Tym bardziej, że pomyślałem sobie, że można zamiast na śmietnik, można ją gdzieś wkopać w ziemię. I tak zrobiłem z pierwszymi dwoma, jakby sam z własnej inicjatywy znalazłem miejsce.
Po raz trzeci taka akcja prowadzona jest w skali całego miasta. W ubiegłym roku bytomianie oddali ponad sześćdziesiąt bożonarodzeniowych choinek. Połowa z nich przetrwała zimę, a wiosną posadzono je między innymi tu, na Placu Akademickim czy pobliskim Placu Słowiańskim. Jakie choinki mają największe szanse na drugie życie?
Przede wszystkim choinki powinny mieć nieco rozbudowany system korzeniowy, nie powinny mieć mocno poobcinanych korzeni. Ważnym też elementem przy przynoszeniu takich choinek jest to, czy ta choinka jest dosyć mocno wysuszona, czy końcówki igieł są suche, czy nie.
Żywe choinki w doniczkach można oddawać w bazie Miejskiego Zarządu Dróg i Mostów w Bytomiu przy ulicy Tarnogórskiej jeden A.
Tam można ją zostawić, można dać portierowi znać, że choinka jest. Jeśli nie, to proszę ją zostawić przy furtce. Choinka na pewno zostanie zabrana, przezimuje w szklarni do czasu, gdy będzie można ją wysadzić, a później profesjonalni ogrodnicy zajmą się tym, żeby znalazły dobre miejsca na terenie Bytomia.
Po minionych świętach trafiło tu już szesnaście choinek, ale jak widać, miejsca na przezimowanie jest jeszcze sporo. Nie będzie także problemu, by wiosną znaleźć kolejne bytomskie skwery, gdzie zostaną już na stałe.